Lato z Wiedmiłą. Mamy dzisiaj poniedziałek i piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego. No to mamy sobie takie kolejne jakieś magiczne pytanko, które pozwoli Wam zajrzeć w głąb swojej duszy, swojego serducha. Tak? A pytanie brzmi, jaka niewidzialna nić, która połączyła Cię z kimś tego lata, wzmocni Ciebie jesienią? Jak zawsze do wyboru jeden, dwa, trzy i Wy się zastanawiajcie, a na hasło Lato z Wiedmiłą macie jeszcze zniżkę do połowy października, więc zachęcam do korzystania z wróżb prywatnych. A teraz przechodzimy do odpowiedzi. jeden, dwa, trzy i lecimy. Jedyneczka. Karta wierność. Tej jesieni umocni się więź, która była oparta na jakimś zaufaniu, jakiejś lojalności. To takie połączenie, gdzie było ono takie szczere, trwałe. To była taka relacja albo z waszym partnerem, albo jakimś przyjacielem, albo z kimś z rodziny, z kim przeżyłeś właśnie tego lata jakieś ważne chwile. Takie chwile, gdzie czułeś się fajnie, świetnie, dobrze z tą osobą. I jesienią ta więź stanie się jeszcze silniejsza, a ty poczujesz stabilność i bezpieczeństwo. Ta osoba okaże się prawdziwym oparciem i dowiesz się, że możecie na sobie polegać bez względu na wszystko. Pięknie, dwójeczka dla tych, co wybrali dwa, oczekiwanie. To jest więź, która połączyła ciebie z kimś właśnie tego lata, która jeszcze w pełni się tak nie ukształtowała. Ma ona duży potencjał. I jesień przyniesie czas namysłu i nadziei. To jest coś, taka relacja, która wymaga cierpliwości i czasu. W najbliższych miesiącach będziecie oboje zastanawiać się, w jakim kierunku podążać, a wasze myśli i marzenia będą się wzajemnie przeplatać. Nie spiesz się. Daj tej więzi czas na jakieś rozwiązanie, bo z tego może być coś pięknego i wartościowego. To czai się na horyzoncie, ale nie naciskaj, daj temu czas. I trzy, wróżbitka. To więź, która ma w sobie element przeznaczenia. To, to jest jakaś nić karmiczna. To połączenie, które może cię czegoś nauczyć lub wprowadzić do twojego życia zmiany, które są ci potrzebne.
To było jakieś spotkanie z kimś, kto wskazał ci coś nowego, nową drogę albo podpowiedział, w jakim kierunku możesz podążać. Tak? To ktoś, kto pomógł ci zrozumieć coś ważnego dla ciebie samego. A jesień przyniesie tobie dużo więcej tej intuicji, pomoże tobie również zrozumieć, dlaczego ta osoba pojawiła się w twoim życiu. To może być jakaś kobieta, mężczyzna, przyjaciel, przyjaciółka, osoba, z którą ci się świetnie gada. Bądź otwarty też na nowe perspektywy, słuchaj swojej intuicji, a poznasz prawdziwe przeznaczenie tej więzi. Życzę cudowności i zapraszam jutro, bo to już ostatni tydzień lata z Wiedmiłą.